Dzisiaj Kuźnica obchodzi swoje święto, gminne dożynki. Na pana koncert zebrało się rzesze fanów, którzy znają każdy tekst każdej pana piosenki. Jak się pan z tym czuje?
Bardzo dobrze, bardzo fajnie, bardzo się cieszę, że, że nasze koncerty przychodzą tak yy, liczne tłumy. No to super. Yy, fani znają nasze pioseneczki, śpiewają razem z nami. Jest świetna, jest świetna zabawa.
Jakie utwory z- zaśpiewa dzisiaj pan dla naszej publiczności?
Oczywiście takie sprawdzone, które, przy których wiemy, że publiczność właśnie bawi się najlepiej, naj, najfajniej. Znają teksty. Na pewno Oczy zielone, przez twe oczy zielone. Na pewno Przekorny los, Kochana wierzę w miłość, Życie to są chwile, Pragnienie miłości, Czekam na ciebie, klimaciki reggae. Może zagramy naszą najnowszą pioseneczkę Wakacyjne cuda, ostatni utwór z Ostródy. Także wszystko takie przyjemne, fajne, taneczne, miłe dla ucha, z fajnym do powtórzenia refrenem.
W Kuźnicy jest pan po raz pierwszy, czy już był pan tutaj?
Już jakiś czas temu. Ostatnio byliśmy chyba w okolicy Dąbrowy Białostockiej, a tu chyba w Kuźnicy, no taki, taki większy koncert chyba po raz pierwszy.
Yy, czy mogłabym prosić o pozdrowienie naszych telewizów y, telewizji Sokółka?
O, oczywiście. Witam serdecznie, kłania się Zenek Martyniuk z zespołu AKCENT. Gorąco pozdrawiam wszystkich telewizów, widzów telewizji Sokółka. Uwaga! Para, pa, para, pa, pa. Kuźnica! O! O! A, kochani, wszystkie dłonie klaszczą. Jak najwyżej, jak najmocniej. W górę, w górę, w górę. Tak! Jepa! Ludzie mówią do mnie, przestań martwić się. Wszak po burzy zawsze słońce lśni. Zostawiła cię dziewczyna, jest ci źle. Zaraz nowa miłość wejdzie w twoje drzwi. Los chce ze mną grać w pokera, raz mi daje, raz zabiera. Ja za swoim szczęściem biegnę w świat. Cuda przecież się zdarzają i marzenia się spełniają. Los przekorny znowu miłość da. Para, pa, para, pa, pa. W górę! O! O! A, para, pa, para, pa, pa. Mocniej! O! Pięknie! O! A. Kuźnica! Diabeł nie odgadnie, anioł nie podpowie mi. O, o, czy mi dasz buziaka, czy przed nosem zamkniesz drzwi? Raz mi z tobą dobrze, a raz jest zupełnie źle. O, o, czym zaczarowałaś, czym zauroczyłaś mnie?
Diabeł nie odgadnie, a anioł nie podpowie mi. O, o, czy mi dasz buziaka, czy przed nosem zamkniesz drzwi? Raz mi z tobą dobrze, a raz jest zupełnie źle. O, o, czemu jesteś taka, czemu tak traktujesz mnie? Kochani, wszystkie dłonie klaszczą. W górę, w górę, w górę! Kuźnica! Jest pięknie.